Jest piąte zwycięstwo z rzędu, pokonana GKS Katowice i to chyba najważniejsze, co można powiedzieć po dzisiejszym spotkaniu.
No jasne, każde zwycięstwo bardzo cieszy, szczególnie z przeciwnikami, z którymi myślę, że będziemy walczyć na koniec sezonu o najwyższe trofeum. Ale każdy mecz jest tak samo ważny, trzeba zdobywać jak najwięcej punktów. Każdy mecz nawet za, przepraszam, nawet za 2 punkty jest równie ważny jak za 3 i no cieszy zwycięstwo.
Przez dużą część spotkania, wydaje mi się, mieliście kontrolę nad spotkaniem, chociaż ta trzecia tercja gdzieś rywale chyba mocniej przycisnęli, zaczęliście się gubić.
Ciężko powiedzieć, mecz był bardzo emocjonujący i dynamiczny. Raz byliśmy w naszej tercji, raz u przeciwnika, ale tak jak mówisz, myślę, że więcej przeważaliśmy i zasłużenie wygraliśmy ten mecz.
W przewagach chyba można jeszcze coś poprawić, bo dzisiaj nie był to jakiś super chyba moment.
To ciężko też powiedzieć, strzeliśmy dwa gole w przewagach dzisiaj, reszta nie wyszła, ale nie, zależy po prostu od meczu. Ciężko mi to ocenić w tym momencie.
Na pewno na plus zasługuje dzisiaj obrona, bo tylko dwie stracone bramki z takim rywalem to na pewno jest atut.
Tak, staramy się stracić jak najmniej goli w każdym meczu. Wiadomo, trzeba strzelić więcej jak się traci, ale no cieszy to, że straciliśmy dzisiaj mniej goli od przeciwnika i cieszy wygrana.
Macie za sobą też bardzo ciężki okres przygotowawczy. Teraz były 3 mecze w 5 dni, to chyba taki mocny wysiłek dla Was.
Tak, to prawda, ale uważam, że jesteśmy bardzo dobrze przygotowani, mocno przepracowaliśmy okres przygotowawczy i mamy na to, żeby grać w taki sposób.
W piątek czeka Was starcie z Jastrzębiem. To wcale chyba nie będzie prostsze spotkanie od dzisiejszego, tym bardziej, że Jastrzębie do tej pory, podobnie jak i Wy, też nie przegrało żadnego meczu.
Tak, to prawda. Nie lekceważymy przeciwnika w żaden sposób. Tak samo podchodzimy jak do wcześniejszych meczów z Katowicami albo z Tychami. Będzie to ciężki mecz. Plus atut nam dodaje, że na własnym terenie, więc oby do przodu.